Siema, siema, jeżeli chcecie wygrać na Warstwerzy, która właśnie pojawia wam się na ekranie, musicie spełniać następujące wymagania. Musicie użyć kodu na G4 Skins, reflink znajduje się w pierwszej linijce opisu. Musicie skomentować 25 filmów, które pojawią się w maju na moim kanale, a dokładnie od 1 maja do 31 maja oraz musicie publicznie zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. Powodzenia! A właśnie, jeszcze bym zapomniał. Dodam tylko, że losowanie odbędzie się 31 maja o godzinie 18:00. Na moim kanale będzie livestream, na którym wyłonimy zwycięzcę. A teraz zapraszam was do oglądania filmu. Siemano, jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Chciałbym was na samym początku zachęcić, abyście zmienili sobie kodzik na mój, oczywiście Lamian ty. Tak jak teraz widzicie, jak wpisuję. Klikacie użyj kodu, to jest jeden z wymogów na kosę, a dzisiaj mamy 800 zł. No i w sumie nie wiem, co sobie pootwierałem. Może sobie zaczniemy od dwóch skrzyneczek set za 160 zł. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie tak fatalny odcinek jak wczoraj. Oczywiście nie wiem, co się dzieje z tym mikrofonem, bo jest tak cicho, że masakra. Nie wiem, czy to wejście, czy coś się psuje. Totalnie nie mam pojęcia. A mamy stratę 105 zł. To jeszcze gorzej. No kurde, nie wiem. Tak słabo ten mikrofon słychać już. Muszę chyba w ustawieniach się pobawić, czy coś. Albo po prostu przemiejscowić go i no, bliżej siebie dać po prostu. Nie wiem, nie wiem totalnie. Głośniej nie będę mówił, bo mówię tak jak zawsze. Dobra, może teraz jakoś lepiej mnie będziecie słyszeć, bo troszkę jeszcze pozmieniałem, bo mnie to denerwowało, jak patrzyłem na drugi monitor. Ale dobra, lecimy sobie z drugą skrzyneczką, w sumie z trzecią skrzyneczką, bo tam otwierałem tego seta, teraz AWP Asimov. Nie wiem nawet, czy teraz nie będzie za głośno, ale to najwyżej później ogarnę w montażu. Wydaje mi się, że już teraz powinno być gitek. Ktoś sobie ładne koski dropi co chwilę, widzę. Dobra, niestety nie poleciało nam nic dobrego, więc może otworzymy sobie trzy razy skrzynię AWP z nadzieją, że to tutaj coś dobrego nam wyleci. Wylatuje Fever Dream, Sun in Leo i Safari Mesh. To chyba jest, no dobre, dobre, 7 zł straty przez tego Safari Mesha. Spróbuję sobie jakiegoś dobrego uspa dropnąć. 37 zł wydajemy na te uspy. No i zobaczymy sobie, co tu teraz mamy. Kajman, Cyrex, Cyrex, kurde. Forest Leaf. Aha, Kajman. Czekajcie. To te uspy są takie drogie aż? O kurde, no to tego się nie spodziewałem. No dobra. W sumie nie będę otwierał jeszcze raz, bo się zawahałem, co bym chciał otworzyć, ale otworzymy sobie M4A4 tym razem. Też dwie skrzyneczki. Mam nadzieję, że coś dobrego poleci. Później zrobimy sobie kontrakty i pójdziemy na upgradera. Dzisiaj wrzucimy sobie... Kurde, już myślałem, że Poseidon poleci. Ale to okej, to jest też plus. I pójdziemy sobie na upgradera, się trochę więcej poupgrade'ujemy niż ostatniego skinka. Mam nadzieję, że tutaj wyleci kosa, bo tak, jeżeli nie wyleci kosa, to będzie lipa i jest kosa. Dobra, mamy koskę, więc dobra, 132 zł na plus. Okej, Frontside Misty razy 500, zrobimy 205. Cyk, 77 zł nam zostanie.
Przez większą... O kurde, dobra, 4 kachy. Przez większość tutaj nagrania, aktualnie mam 8 minut nagrania, ustawiałem mikrofon, żeby było w miarę dobrze mnie słychać, więc nie wiem, ile z filmu, ale dobra. Wydaje mi się, że jak jeszcze trochę pootwieram, żeby nie był taki za krótki, ani za długi, więc wydaje mi się, że jeszcze pootwieram trochę skrzynek zaraz po tym, jak pójdziemy sobie na tego upgradera. Tutaj no tak średnio poleciało. Dobra, weźmiemy sobie na razie te najtańsze na 5%, popróbujemy. Może coś siądzie akurat, no. Fajnie by było akurat, no ale dobra, zobaczymy. O nie, wrzucę te tanie na razie do kontraktu, bo szkoda mi tracić czasu. Ok, 13 zł kontrakt, jakiś skaucik nawet. Jest to skaucik za dyszkę. No okej, wydaje mi się, że to jest zbagowana cena, bo szary scout. Dobra, 3T weźmiemy sobie. Na 50 zł już będzie fajnie, damy sobie tak. I to sobie siada. Ok, to sobie siada, więc git. FaZe Clan Holo sobie siedzi. Dobra, weźmiemy kolejne 3 skinki. To może na stówkę już zaryzykujemy sobie. 40%? Nie, dobra, 35 jest przekroczona stówka, więc damy sobie, a prawo sobie damy. Zostawimy sobie i lewo by siadło, no niestety. Dobra, próbujemy sobie kolejne 3 skinki. To można by dać w sumie też na stówkę, na 45%. Damy sobie tak. I to sobie oczywiście, że nie siedzi. No dobra. Spróbujemy coś dobrego. Cyk. 150 zł tutaj możemy sobie dać, a 160 nawet będzie. Zostawimy sobie na prawej stronie i siedzi lewo. No, upgrader mnie oszukuje. Nie wiem, jak to działa. Dobra, kolejne 3 skinki sobie weźmiemy. Tutaj można zrobić na 200 takie safe upgrade'y sobie zrobimy teraz. I 200 zł siada na lewo, ok. 200 mamy, mamy 500. Dużo nawet mamy, widzowie, dużo mamy. Nie wiem, czy nie tyle, co mieliśmy na początku. Ok, spróbuję sobie kostkę jakąś najtańszą, która jest za 282 chyba, ale dobra, zobaczymy sobie. I kostka siedzi, dobra, to jest plus na pewno. I dobra, zrobię z tego kontrakt teraz. Zrobię sobie kontrakt. Ile mamy? 935 to jest falcjon jakiś, kurde. 634. Dobra, trzeba go na 1000 zł zrobić. Nie ma co się z nim bawić. Cyk. O, ale fajna kostka. No ale oczywiście nie siada akurat teraz. Upgrader mnie oszukał w dzisiejszym odcinku, więc co tu dużo mówić. No używajcie kodu, bierzcie udział w konkursie na kosę. No i do usłyszenia już jutro. Siemano!